Dobrze wiemy, że za niedługo zaczynają się wakacje, podczas których mamy w chuj czasu, aby spełniać swoje przezajebiste pasje, więc jeżeli marzyłeś kiedykolwiek o karierze esportowej, to jest twój moment, ponieważ za niedługo opublikuję e-booka, w którym znajdziesz wszystko od ustawień, które pomożemy ci ustawić dokładnie pod ciebie, aż po stawianie swoich pierwszych kroków w drużynach i pierwsze pieniądze. Jeżeli jesteś pewien tego, że chcesz napierdalać w komputer i w miesiąc robić roczną wypłatę twoich starych, to musisz zaobserwować ten profil, bo w najbliższym czasie pojawi się więcej informacji.